Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli moduł PCM zapamiętał kod P0850, oznacza to, że obwód wejściowy mierzący funkcję przełącznika trybu postojowego slash neutralnego podał nieprawidłowy odczyt napięcia, co oznacza kod P0850. Po włączeniu biegu postojowego lub neutralnego do modułu PCM przesyłane są odczyty napięcia z różnych czujników i podzespołów. Dane te pomagają PCM upewnić się, że pozycja postojowa lub neutralna została osiągnięta i że pojazd działa prawidłowo. Jeśli odczyt napięcia z obwodu wejściowego przełącznika pozycji postojowej slash neutralnej nie jest zgodny ze specyfikacjami producenta, moduł PCM zapisze kod P0850. Kod ten dotyczy tylko pojazdów z automatyczną skrzynią biegów i napędem na cztery koła, co powoduje kod P0850. W większości przypadków kod P0850 jest spowodowany nieprawidłowo wyregulowanym czujnikiem zakresu transferu. Mógł on zostać nieprawidłowo zainstalowany podczas poprzedniej naprawy. Inne przyczyny mogą obejmować uszkodzony przełącznik pozycji postojowej slash neutralnej, przerwana lub zwarta wiązka przewodów postojowych slash neutralnych, słabe połączenie elektryczne w obwodzie przełącznika pozycji postojowej slash neutralnej, wadliwy czujnik odległości, uszkodzone okablowanie lub inne elementy elektryczne, nieprawidłowo zamontowane śruby mocujące czujnik, nadmiernie skorodowane złącze czujnika. Jakie są objawy kodu P0850? Oprócz zaświecenia się kontrolki check engine, właściciele pojazdów mogą zaobserwować takie objawy, jak niemożność włączenia napędu na cztery koła, nagła zmiana biegów lub błąd całkowitej zmiany biegów oraz zmniejszenie zużycia paliwa. Jak mechanik diagnozuje kod P0850? Pierwszym krokiem jest sprawdzenie kodu za pomocą skanera Opti. Po zakończeniu tej czynności mechanik powinien rozpocząć od wizualnej kontroli wszystkich komponentów elektrycznych, w tym okablowania i złączy. W razie potrzeby napraw lub wymień części, a następnie usuń kod z PCM i ponownie przetestuj system. Jeśli kod pojawi się ponownie, kolejnym krokiem jest sprawdzenie napięcia akumulatora i sygnałów masy na przełączniku pozycji postojowej slash neutralnej. Podczas całego procesu diagnostycznego mechanik powinien porównywać odczyty ze specyfikacjami producenta. Jeśli odczyty mieszczą się w dopuszczalnym zakresie, należy podejrzewać, że sam czujnik jest uszkodzony, Jeśli odczyty nie mieszczą się w dopuszczalnym zakresie, konieczne będą dalsze naprawy. Zawsze należy pamiętać o wyczyszczeniu kodu i ponownym uruchomieniu systemu po każdej potencjalnej naprawie, aby upewnić się, że zidentyfikowano prawidłową naprawę i nie marnować czasu na dalsze naprawy. Najczęstsze błędy podczas diagnozowania kodu P0850. Najczęstszą błędną diagnozą jest obwinianie wadliwego czujnika odległości skrzyni rozdzielczej, podczas gdy w rzeczywistości część nie była wadliwa, ale po prostu źle dopasowana. Jak poważny jest kod P0850? Ponieważ kod ten odnosi się bezpośrednio do prowadzenia pojazdu, jest on uważany za ważną kwestię, którą należy natychmiast rozwiązać. Pozostawienie kodu P0850 bez naprawy może stworzyć niebezpieczne warunki jazdy i prowadzić do bardziej rozległych i kosztownych napraw. Po wykryciu kodu P0850 najlepiej jest natychmiast zlecić naprawę serwisantowi samochodowemu. Jakie naprawy mogą usunąć kod P0850? Technik może rozwiązać problem wykrycia kodu P0850 na kilka sposobów. Obejmują one regulacja czujnika zakresu transferu, wymiana wadliwego przełącznika biegu jałowego / postojowego, naprawa otwartych lub zwartych wiązek przewodów postojowych / neutralnych, naprawa słabego połączenia elektrycznego w obwodzie przełącznika pozycji postojowej / neutralnej, wymiana wadliwego czujnika odległości, wymiana uszkodzonego okablowania lub innych elementów elektrycznych, prawidłowo zamontować śruby mocujące czujnik, wymienić nadmiernie skorodowane złącze czujnika.